O co chodzi?
Co się stało i przecież tylko poszłaś ty.
Zorganizowaliśmy drugi piknik ulicy Partyzantów, który niejako stanowi podsumowanie dotychczasowych naszych działań, czyli mieszkańców i stowarzyszeń, którym leży na sercu przyszłość ulicy Partyzantów.
Słońce wzeszło jak co dnia. Czemu kwiaty zwiędły dziś?
Przygotowaliśmy dalszą część koncepcji, ponieważ na pierwszym pikniku pokazaliśmy koncepcję dla odcinka ulicy Partyzantów między 1 Maja a Rondem Bema. Stwierdziliśmy jednak, że żeby to miało sens, musi być koncepcja dla całej ulicy i aż do dworca.
Dziękujemy, dziękujemy, gorące brawa dla Mirosława, dziękujemy.
I jak widać na mapie, koncepcja obejmuje zarówno rondo Bema, jak i część Partyzantów aż do dworca.
Hit that JJ.
Część, która była omawiana przy pierwszym pikniku. Ten pokaz powiedziałem, że jedynie przebudowa całej ulicy
Kick that jam, put it in a pocket till I get back. Don't try to see your time to shake your Kick that jam, put it in a pocket till I get back.
pozwoli, będzie sensowna. Przebudowanie fragmentów nie ma praktycznego znaczenia. A dzięki temu jest zachowany układ komunikacyjny dla całego całego rejonu, zachowana ciągłość ścieżki
Time and chance for no man ain't got time to shake your
Standing on the corner of
rowerowej.